Siema, z tej strony Aqua
I Pelek
i zapraszamy Was.
na opening Paradox Rift. E, dzisiaj będzie z nami na openingu bardzo memiczna karta według Aqua T C G i Kubato, bo się za, jakoś nie może iść do szkoły, więc przyszedł na opening.
Przyszedł z nami.
Przyszedł na opening.
Zapraszamy.
Hello. Witamy w openingu. E, to nie mój kanał, ale to mój box, więc e,
Więc powiedzmy, że to jest jego kanał na ten filmik.
no to Toxic T C G. E, nie.
Daj, mam pazury. Się będzie walczył. Jest, poszło.
Idź, Kubato. Masz, masz kaszkiecik. Dostaniesz folię z boksa.
Dobra, mamy folię.
Dobra. Piękny boksik.
I co, lecimy we dwójkę?
Lecimy we dwójkę. Ja biorę prawą stronę, ty sobie weź lewą.
Ja biorę lewą. Karton położymy na bok.
E, wszystkie hity sleeve oczywiście wsadzimy od razu.
Oczywiście.
No i powodzonka.
O, odbijemy sobie na zdrówko.
U, no zdrówko. Hello. Nauczę Aqua robić w końcu openingi boosterów. Patrz. Rozdziawiasz, wsadzasz palet, ciągniesz.
No. No popatrz, no robię to tak samo.
Elo.
Ciągnę.
Ui.
I ui, folej, folejka.
Kody dla mnie. <laughs> Żeby nie było.
A, dobra, spoko.
Żeby nie było. Ło.
A, to, a tak mnie nauczył, słuchaj, kołodziej, popatrz.
Surskit. Whismur. Flamigo. Hurricane. Slitherwing. Devolution. O, fajna karta.
Minior.
Explode. Gimmighoul.
Jezu, ale on się z tobą otwiera.
Chantal. Ło! Garchomp jest! Ło!
Ale jazda.
Garchomp these nuts. Ło, ło.
Y, trafiłam ci Devolution i trafiłam ci y, Miniorka.
O, to Devolution to fajne. Okej. No to fajne karty odkładamy tutaj.
Pokazuj tutaj.
No dobra, no to Minior.
Pamiętaj.
Yy...
Będziesz opowiadał?
Będę opowiadał. No Minior jest niestety smutną kartą, która jest niezbędna w tym formacie, bo yy, Gepir wygrał Regio w Warszawie. Energii nie potrzebuję. Yy, bo Gepir wygrał Regio, więc niestety
Tak, więc na Snorlaxy jest to y, karta wymagana.
wszędzie trzeba Miniora wkładać. I leci Minior wszędzie, dobra.
No okej. Następny.
Cwaj.
Ja teraz mam z Iron Valiant, to się nazywa ten?
A ja mam z Roaring Moonem, ale na szczęście teraz tylko Roaring Moon ryczy.
Eee.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Jezu, nie rzucaj tak tymi foliami. I czekaj na mnie.
Dobra. Doublade. Krowa.
Pamiętaj, że tutaj masz kamerę.
Dobra. Wimpod.
<laughs> Ciężko być youtuberem.
Plus. Klove! Klove!
A lubisz?
Pozdrowienia dla Mikołaja. Earthworm.
Co to robi?
Ups. Ups. O, Klove na rewersie! Ło, Armarouge X!
Jak można się tak cieszyć z takich dziwnych kart?
Ja mam o wiele lepszą stronę.
Ej, serio, ty już dwa I X-y trafiłeś, prawda?
Ja mam o wiele lepszą stronę.
Masz o wiele lepszą stronę.
Włożę, poczekajcie drodzy widzowie, bo Klove, Klove zasługuje na sleeve'a.
Trafił dwa I X-y, wsadza kraba.
Klove. Krab. Krab to jest najlepsza karta, szczególnie z hisuiańskim elektrodem.
Okej.
Krab najlepsza karta, dołącza tutaj do pulów.
Dobrze. Tak, ma tu leżeć?
Ja, na co komuś Garchomp?
Dobrze.
Dobra, ja mam teraz Armarouge'o.
No ale chciałbym trochę...
Tak się to mówi?
Armaruszno? Francuski pewnie jakiś ziomek.
Armaru.
Ui.
Dobra, kodzik dla ciebie.
Halo. Gabajton Diznac. Minum. Dublate. Krowa. Absol. Simisir. O, małpa.
O, Evolution.
Krobat.
O.
Torba śmieci z Łodzi. I ślimak.
Tapukok.
O, tapukok. No, no super, na co mi tapukok?
Chcesz sobie wsadzić tapukoka?
Eee, położę sobie go tutaj, nie będę go wsadzał. Nie zasługuje.
Nie zasługuje na wsadzenie nawet.
Na co mi tap... No dobra, wsadzę tap... Wiesz co, zamiast tapu koko?
Widzicie, ja na siebie krzyczę, że nie wsadzam takich rzeczy, a on... Ech.
E, ja wolę wsadzić Garchompa. Może, może i to nie jest grywalna karta?
Tapu koka, dobra.
Ale to jest Garchomp. Każdy Garchomp to fajny Garchomp. O i właśnie, jak mowa o Garchompie.
Tak? No i później też pokażmy wszystkie...
Uuu.
Bu- o jejku, jakie wygięte.
Uuu, made in U S A. Uuu.
Poczekaj.
Uuu, made in U S A, ale...
Tak, druk U S A jakby co, więc...
Może jakiś pracownik z U S A wyniósł z tego boksa wszystkie altarty.
<clears throat> O właśnie, też zobaczymy w sumie, czy są takie same błędy w druku jak w europejskich.
No mam nadzieję, że nie. A poczekaj, energia.
Jezu, nie rzucaj, tak później ich nie znajdziemy.
Tandemaus. Coś. Ło, Toxel. Znowu ta małpa. Roar. <laughs> Bounsweet, Zacian i Kingdra, czyli jedno wielkie nic.
Też nic.
Bardzo fajnie. No tak to wygląda z tymi boksami w sumie.
Ale trochę tych... No tak, bo ile już trzy dropy poszły?
No, trzy dropy.
To jeszcze trzy max. I tyle w sumie, tak naprawdę.
Bardzo fajne te boksy, opłaca się. A to jest Iron Valiant.
<laughs> Garchomp.
No, Garchomp Bliznac. <laughs>
Ja ci, ja cię zaraz wyrzucę. Czekaj chwilę.
A. No, nie umiem otwierać tych boosterów. To jest poważny problem. Jak ktoś ma jakiś coaching z boosterów, to odzywajcie się.
<laughs> Z otwierania boosteru.
Możecie w razie czego przyjść do piwnicy, na lokalsy.
<clears throat>
Zapraszam.
Do Warszawy, do centrum M C G.
Wimpo. O, myszki. A, dobra.
Łapa tutaj kamera.
Dobra, jeden tam.
Nie jeden tam, tylko ludzie muszą widzieć.
Roark. Roark. O, kolejna małpa. Uuu, Wesel.
Dużo tutaj małp. O, wesel fajny.
Uuu. O, lodzik.
Lodzik!
A lodzik. Jezu, jaki off-center. Ale fajny lodzik.
Jezus, no.
Bardzo fajny lodzik.
Poczekaj, pokażmy go.
E, tylko niestety ten lodzik jest częścią strategii, która polega na tym, żeby bardzo wkurzać ludzi.
O!
E, bo gra się to w talii, w której najpierw Tsareena E X rozkłada damage, a potem twoje Pokemony nie mogą atakować. Więc bardzo przyjemna sytuacja.
Czyli to jest też taka talia jak Snorlax.
No, no nie, bo nie, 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 bo to bierze jakieś nokauty, ale to jest...
Że wkurza ludzi.
Nie polecam.
Okej.
Nie polecam.
Czekaj, posprzątajmy tutaj trochę.
Dobra, muszę czekać na A Q C G, aż...
Tak, bo tutaj wiecie, pokazujemy.
Roaring, roar, Roaring Moon.
Ro, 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 ro. Jest. Ale ładny ten lodzik. Mi się podoba.
<laughs> That's what she said. Wee!
Ui.
O, kody dla mnie.
Tak, tak.
Energia. Wee!
Opa.
<laughs>
Nimble. Elekid. O, Vanillish.
No i znowu lodzik.
Onix. Stene. Znowu ta sama małpa. Zebstrika. Uuu. Tivul.
Iron Jugulis.
Krobat. Cienpa! O, grzyba trafiłaś!
Grzyb.
O!
A co, grzyb jest spoko?
A grzyb jest fajny, jak podłożysz pod niego Ancient Booster Energy Capsule, to może zatruć i ciebie, i przeciwnika. I gra się to, i, i gra się to z najlepszą kartą w tym secie, którą gdzieś wsadziłem, nie wiem gdzie.
A, okej. <clears throat> I ja wsadziłam
Ty wsadziłaś. O, haja. O, Klof!
krabikiem.
Klof. Na Regio byłem świadkiem tego, stałem kilka stołów od tego. E, Mikołaj, e, bardzo pozdrawiam, to jest bardzo dobry człowiek. Chociaż gra Klofem, więc no, no, bywa. Ale używając grzyba i klofa pokonał gracza kontrola tak bardzo, że zdropował. Także tyle w temacie. Bardzo, bardzo prawilny ziomuś.
Wow. Jest się czym chwalić.
Polecam. Każdy wyeliminowany gracz Stala to dobry gracz.
Dobra, ja znowu Roaring Moona, ty znowu Armarouge.
Armor Rouge. Armor Rouge. Chciałbym jakiegoś Roaring Moona, nie powiem. Dobra karta.
Każdy by chciał Roaring Moona.
Roar.
No i co? Muszę na ciebie czekać, bo rzucasz rzeczami.
Toxel. Toxic. <laughs> O, Luxurious Cape. Bardzo dobra karta do Gardii. E, dzięki niej ten, ten mały, co krzyczy, ten Jigglypuff, co krzyczy, nie pamiętam jak się nazywa, chyba Screaming Tails.
Screaming Tail, tak.
E, to on e, dzięki temu może trzysta trzydzieści chyba zrobić. Więc bardzo dobra karta.
Mały co krzyczy.
Roark. Minimum. Wow, Deoxys!
No nic.
Wow, Deoxys to wcale nie jest niczyj ulubiony Pokémon. Nie wiem. Jak lubisz Deoxysa, to... Jak lubisz Deoxysa, to jest taka infolinia.
Może nie w tej filmie. Nie w tej formie, Boże. Dobra, lecimy dalej.
Które spaghetti jest twoje ulubione, Garchomp? Które spaghetti jest twoje ulubione?
Latający potwór spaghetti.
A moje to defensywne, bo ma takie dwa grube spaghetti. Dobra.
Jezu, już kodzik chciałam pokazać. Energia! Czekaj, musimy tu trochę porządku.
Biegnę. Trafiłem w ten.
W kamerę.
Tinka Tink.
Pumpko pum.
Charcadet. Little. Small. Śmieć. O, Luxurious Cape.
Technoradar. O, Counter Catcher.
O, i Snorlax.
I Snorlax.
Golbat. Stena.
O, proszę bardzo.
Uuu. E,
Altaria E X. Wiem, że nic, ale się świeci i jest fajna.
no, Altaria E X świeci się, no fajne. Pozdrawiam Polgola. To jest jego, jeden z jego ulubionych Pokemonów.
Jego ulubionych Pokemonów?
No, chociaż on słaby ludzi.
O, to pozdrawiamy.
E, pozdrawiam. Może dam mu, jak się zobaczymy za trzy miesiące na turnieju.
E, dobra, trzeba posprzątać trochę ten śmietniczek.
Troszeczkę tak. Troszeczkę posprzątajmy.
Dobra.
Tutaj daj na kubkę.
Ela. Kubka.
Na kubkę. <laughs> Czekaj, kodziki też tu, tutaj posprzątam, bo nikt nie widzi twojej wspaniałej maty.
<laughs> Iron Valiant.
Skąd masz taką wspaniałą matę, powiedz mi.
A taka piękna mata, kampania północno-wschodnia, pojechaliśmy do Białegostoku, ustawiliśmy topkę, wygraliśmy i tyle. A to jest, nie, nie zasłaniaj, miał, miał Skarado Kuba kaszkietem G X.
To tutaj <laughs> będzie kaszkiet G X.
Kaszkiet G X, bardzo pozdrawiamy.
<clears throat> Ogólnie będzie to mocno warszawski odcinek, słuchajcie.
A jaki ma być? Śląski? <laughs> Kot.
<laughs> Czekaj, kodzik.
Energia.
Ja ci zaraz, ja cię wyrzucę zaraz, chłopie.
No, wyrzuć. Vanillish.
Przez okno.
Onix. No, piąte piętro, pozdrówka. P D W.
Znowu Counter Catcher.
To Tsugiri. O, Joltik!
Są takie przydatne rzeczy.
Vanillek. U, ech, Lary.
Yveltal. Lary!
No, jeżeli to jest czyjaś ulubiona karta,
Cicho. Lary!
to nie masz problemów z siedzeniem w autobusie. Tyle powiem.
<laughs>
Kto ma wiedzieć, ten wie. Tylko kobiety go lubią. A to jest bezużyteczna karta, weź to przeczytaj. Flipnij coinem. Jeżeli heads, wyszukaj dwa Pokemony i połóż do, i włóż do ręki.
No, słucham.
Jeżeli wyrzucisz Tails, wyszukaj basic Pokemona i włóż do ręki. Bezużyteczna karta.
No, trochę tak.
No.
Ale arta ma ładnego.
Wiedz mnie, no nie zasłaniaj czempiona, miał skarady.
Dobra, lecimy dalej.
Raur. Ogólnie to za sędziowanie dostałem pięć boksów, ale dwa boksy pójdą na PELEK Cup. E, odbędzie się, odbędzie się trzydziestego, już mamy rezerwację od Szanera, kochanego.
Właśnie, zapraszamy na PELEK Cup.
E, poczekajcie, energia. Ui.
Czyli co, w La Lucy?
Odbędzie się trzydziestego grudnia w La Lucy, wpisowe czterdzieści pięć złotych i wchodzą trzy boostery do puli, także zapraszamy na turniej.
W Warszawie.
Darmowa reklama. O, Jirachi pierwsza.
Jirachi też bardzo przydatna karta.
O, wiadro, znaczy dzban. I...
I dupa.
O, Iron Juguli. No ja lubię Hydreigona, ale to, to jest... Mama, możemy mieć Hydreigona. Mamy Hydreigona w domu, no dokładnie.
Hydreigon w domu. <laughs>
A jeszcze muszę wrócić z tym bulkiem, Boże. Arma.
No, puf, sam przyszedłeś tutaj to otwierać.
Arma Rouge, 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 Rouge. Chcę, żeby te boostery dały się otwierać. Nie.
A czekaj, kodzik, y, odłóżmy gdzieś.
Kodzik. <laughs> Ale mam zabawę. Flittle. Trapcio.
Mówisz, że to jest twój pierwszy booster box.
E, tak, bo ogólnie uważam, że to trochę strata pieniędzy.
Trochę tak, bo w sumie się wychodzi może sześćdziesiąt.
Oricorio. Uuu, jaki słodki!
Jaki słodziak!
Ale ma spanko!
Już nie ma, ma spanko?
I... No ma spanko w tym.
Pokaż.
O, źródełko! Jaki fajny. No i tak, no i taka jakość wykonania, że nie wiem, czy widać, ale tutaj wszystkie rogi są...
Widzę. Rogi są srebrne całe.
Także te amerykańskie karty wcale nie są aż tak dobre.
Nie są lepsze niż nasze druki. Choć ani razu się nie trafiła karta, która była, bo w e, europejskich trafiają się takie, co tutaj po prostu ci schodzi.
O, fajnie, no to poddymka w stylu Maxi.
Więc i tak jest, i tak jest o wiele, o wiele lepiej, powiem ci szczerze.
Poddymka w stylu Maxi.
I poczekaj, pozbierajmy tutaj tego trochę.
Pozbieram. O, jaki słodziaczek.
No, słodziaczek, misiaczek. Tak tutaj ma być?
Słodziaczek, tak. A tu jest najbardziej memiczna karta, jaką mam w swojej kolekcji.
Koreański Rayquaza. Dobra, Armorouge.
Koreańsko.
Koreański, koreańska.
Kore ko koreańsko. To są bezpłciowe.
Koreańsko, bezpłciowe są, tak.
Kot. I energia.
I ui!
Niech se szuka potem. Parasol.
Psy mi potem zjedzą, wiesz.
Kobieta z parasolem. Porygon. Yy, ośmiornica. Nietoperz. Energia, lecz się człowieku. Yy, stalowy ziomek.
No, popatrz. Ewolucja mi się trafiła.
Wow. Pinka tu.
I dupa.
Cyclizer, hehe.
Cyzlizard.
I Volcanion, haha.
Haha, haha, też mi się Volcanion trafił, lol.
O, świetny opening, naprawdę.
Świetny opening.
Ale Magby słodziaczek. Fajnie by było trafić, nie wiem, Ampio Very Much, tak zwany Molevolt Gra, czy Millevolt Grację. Co jeszcze jest fajnego w tym dodatku?
No, Moon Moon.
Iron Valiant.
Iron Valiant, Moon Moon.
Ja Garchompa lubię wbrew pozorom. To jest całkiem fajny Pokémon, no. Czekajcie. Ui! A już.
O, Jirachi, proszę bardzo, też jest spoko.
Jirachi numer dwa. Kobieta z parasolem. O, tak wyglądają ziemniaki, które oskrobia moja mama. <laughs> Gliscor, jakiś Future Booster, coś tam Bambik mnie o to pytał.
I ci spadło gdzieś, nie wiadomo gdzie.
Simisage, u Turbo Energize.
O, proszę bardzo.
O! Ło! Podwójny hit!
Uuu, uuu.
God Pack! Ło! E, pozdrowienia, pozdrowienia do piwnicy, kto ma wiedzieć, ten wie.
Mamy, mamy Godpack, nie ma co.
A w sumie Aegislasha chciałem jednego, szkoda, że kosztuje pięć złotych.
Czyli jest tani, ale jest Roaring Moon.
Ale Roaring Moon, fa bardzo fajna karta. Zwróciła się jedna y, dziesiąta boksa. Bardzo fajnie.
Dlatego nie opłaca się tak naprawdę boksów kupować.
No, kupujcie single. Kupujcie single od ludzi na lokalsach. I na, na grupach na Facebooku uważajcie.
Naprawdę. Jeżeli nie jesteście youtuberami, nie kupujcie tych rzeczy.
Tak, nie opłaca się. I to bardzo.
Kupujcie od nas single później, jak nam trafią się.
Ro, row. Roar. Dobra, jak pod tym filmem będzie pięćdziesiąt komentarzy, to założę własny kanał.
Dobra.
I będę robił recenzję, i będę robił recenzję lokalsów.
Słyszycie? pięćdziesiąt komentarzy. Nie klnij.
<clears throat> Przepraszam. E, znaczy, bo poleciała bardzo.
Ech. Bardzo poleciała.
O, już zacząłem. No to dwie karty weź.
Dwie karty, proszę. I lecimy.
Małpa.
Małpa. Minun. Rika.
O, Bambik pytał.
Gorgo, go, gorgo.
O, Bambik też pytał. Słablo.
Łekok. I dupa.
Wow, Zatu. Niby fajny Pokémon, bo jednak ta ability pozwala dołączyć dwie, ener- w sensie energię z ręki do Pokemona na ławce i dobrać dwie.
Okej.
Trochę taki Shadow Rider Calyrex V Max, tylko że oddaje jednego prize'a. Ogólnie fajna karta, tylko nie wiadomo jeszcze, z czym można by to grać.
Coś się znajdzie na pewno.
Nie wiem, Mewtwo E X, Noivern, Banette. Jaki...
Banet.
Ktoś wymyśli. O, Karsi X, przepraszam, pozdrowienia dla Karsika.
Pozdrowienia dla Karsa.
No, miał ostatnio podkoszulek w kolorze włosów.
Był goły?
<laughs> Podkoszulek.
<laughs> Przyszedł goły?
Octillery. O, znowu Lary.
I znowu Lary.
Boże, on wygląda jak ja na lokalsach, jak zrobię dwa dwa dropne. Yamask. No. O, rower.
Czekaj, bo już jestem na holo.
<laughs> Miecz.
No, dobra.
O, złoty Beachcourt, jaka piękna karta.
Wow! Piękny jest, no.
No, jaki ładny. I to jest Flamigo.
Ja tu nic nie mam.
O, pozdrowienia dla Mikołaja. Kupił wszystkie, po, kupił wszystkie ptaki w altartach i w ogóle wszystko po to, żeby po to, żeby, po to, żeby nie grać tym.
Znowu. Pokaż go, chcę też pomacać. Ale słodko to wygląda.
Gra, grajcie. No bardzo fajne.
Proszę, schowaj.
Na tym, na, jak to się nazywa, na, mm,
Na lokalsach?
na Artazonie jest Lechonk. A w ogóle Artazona, tak, na złotym Artazonie jest Lechonk.
A, na złotym, tak?
Na każdym stadionie na złotym Path to the Peak jest Sznom.
Sznum.
No to w sumie jakie mieliśmy karty? To czekaj, no mieliśmy jednego special, to jest special, czy tam hyper rare.
Dobra, to, to dwa zwykłe ult. Yy.
Trzy zwykłe, cztery w ogóle.
Poczekaj, to są dwie gwiazdki. Tu masz srebrną gwiazdkę, tu masz złotą gwiazdkę.
To, to, to i jeszcze Armarouge. Jeszcze jedno z dwoma złotymi albo trzema złotymi gwiazdkami. Hmm.
Tak, tyle? Nic więcej? Jeszcze lodzik.
Jeszcze lodzik i jeszcze ten... A, jeszcze...
No jeszcze Tapu Koko, jeszcze Armarouge.
Armarouge to ile to już? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No troszkę się tego trafiło.
To jeszcze powinny być dwa teoretycznie. Bo na ogół wychodzi tak dwanaście.
Zobaczymy.
U, Scorching Bazooka. Co to robi w ogóle?
Schowaj je, żebyśmy później je policzyli i pokazali.
A to trochę jak taka gudra. O, fojka. Pozdrowienia dla Marcina Ogórka. E, zrobił top trzydzieści dwa gudrakiem na Regio. Nikt w niego nie wierzył.
I grał z Tordem Reklewem na streamie, słuchajcie, w Gdańsku.
<laughs> No poszło to fajnie.
Ja byłam tak w szoku.
Powiem tak, y, dam komentarz do tego meczu.
Tutaj pokazuj kartę, jak pokazujesz kartę.
To będzie komentarz do tego meczu. Marcin Ogórek zrozumie, bo to mi powiedział, bo to mi powiedział tuż po meczu.
Mm. Dobra, tutaj mamy dropy.
Pozdrowienia dla Ogórka.
A co jeszcze? Ile mamy?
No dwa powinny być.
Czekaj.
Energia będzie
Jak mi zaraz rzucisz...
mroczna. Ui! I się nie dowiedzieliśmy. Mroczna!
Patrz! O kurczę! Przewidywania tu lecą.
Flamigo!
Dobra.
O, małpa.
Proszę.
Świetny hit, naprawdę fenomenalny. Chyba Kamil y, chciał to grać w, w Roaring Moonie, ale powiedzieliśmy mu, że, że naprawdę pomylił się chyba z kaszkietem na, na mózg.
Co niech próbuje.
I to tylko z kaszkietem, nie z kaszkietem, kaszkietem, tylko sam z nakryciem, z nakryciem głowy tylko, więc no.
<laughs> Tylko z czapką. <laughs> Dobra, posprzątajmy tu trochę.
Trochę szkoda.
Dajmy na kubkę.
Kupa bulku.
Kupa bólku.
<laughs> Pozdro dla Karsa. No.
Ale śmieci się z tego naprawdę robi tyle.
A i w ogóle jakby też ktoś był zainteresowany, to dziewiętnastego będzie League Challenge Pokemon Go w centrum M T G właśnie.
Tak, będą, słuchajcie, League Challenge i League Cup Pokemon Go w centrum M T G, więc jeżeli jesteś zupełnie...
Ognista. Vanillite. O, Evolution. Explode.
Ja przez ciebie będę mieć tyle cięcia w tym filmie.
O, Melo. Purrloin.
Nic.
Milotic. No też nic. Ale co chcesz ciąć?
Okej.
Chcesz ciąć, jak rzucam energią? Ale to jest najfajniejszy element tego openingu. Dobra, ostatni booster to otwórz najpierw.
Dobra, tak robimy? Okej.
No, otwórz najpierw, zobaczymy, czy jeszcze coś się trafi.
Okej, czyli ja najpierw otwieram. Kodzik na bok.
Kodziki, moja energia.
Dobra, energia.
Daj, daj, daj.
Ja chciałam.
Ui, o, nie, naprawdę? Przepraszam, to rzuć tą. No to rzuć tą. Kurde, nie umiesz rzucać. Tak się rzuca energią.
Jak? Jak shurikenem?
E, tak, pozdrawiam. Fajny taki kanał jest na YouTubie. E, Cool Trainer Ryan.
Ech, Dominik, ale wiesz, że Dominik T C G potrafi tak rzucać kartami.
Wiem, prawie Dominik T C G prawie mi rzucił kartą w głowę na O T P. E, jakby nie to, że to grał tylko na side evencie, to by dostał game lossa za zachowanie.
Ale słuchajcie, on rzuca, ale on rzuca tak z piętnaście metrów na odległość. Ja nie wiem, jak on to robi.
E, game loss za zachowanie. Niebezpieczne.
Uczył się naprawdę chyba od ninjów.
Kot. Elekid. Tak siedzi, stoi w sensie.
I, i dupa.
Flittle. Iron Jugulis.
Dżugululu.
Jugululus.
No to teraz ty.
Ujo.
Ognista.
Ui. Psychiczna.
Psychiczne było. <laughs>
Sidra. Magby. Lodzik. <laughs> Oricorio. <laughs> Namelał ktoś na tą kartę.
Najlepsza dziewczynka.
Minior. Dondozo. O Jezu, Marek tym grał na tym, dobra. Wimpod. Natu. I kupa Morpeko.
I nic więcej.
Nie polecam otwierać boksów, to jest trochę scam. Nie, no jestem zadowolony ogólnie, patrząc na to, co tu zdropiło. No to jestem...
Dobra, poczekaj, rozłóżmy to tak, żeby pokazać ludziom.
Jakiejś dziewczynce opchnę Larry'ego. Jakiejś dorosłej dziewczynce.
<laughs> Ja jestem chętna.
Całkiem ciekawe.
Dobra. Zróbmy tak. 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 Co się śmiejesz ze mnie? Że Larry'ego lubię?
Nie śmieję się z ciebie, nie. Śmieję się z tych kart.
A z tych kart się śmiejesz, nie jest aż tak źle.
Znaczy... Nie, nie jest aż tak źle, jedenaście. No to tak, no to tak. No to, to, to jest kupa. To jest kupa. To jest kupa. To jest kupa.
Dobra, odłóżmy kupę.
To to jest kupa. To to jest kupa. To są całkiem fajne karty w sumie. Lodzik. Lodzik fajny, Magby uroczy, Garchomp super. Ja, ja lubię Garchompa. Gible to mój ulubiony Pokémon.
I Lary oskamować kobiety.
E, Larry, żeby oskanować jakąś kobietę, tak. E, mam tutaj taką jedną na myśli. E, Nie, to będzie bardzo fajny trade po prostu. E, Beach Court jest fajny z Flamigo. Akurat e, ostatnio chciałem... W sumie nie mam złotego Beach Courta jeszcze. A lubię mieć każdy stadion po jednym złotym. Altaria jest urocza. No lubię Altarię. Fajna jest, taka słodziutka. E, no i co no? Raur. Dwa mi brakuje, ale nie lubię. Po pierwsze nie lubię tym grać. Jak grałem na kapie właśnie na...
Ja jeszcze nie próbowałam, muszę spróbować.
Jak grałem na kapie na to, grał ten Raczek, to zdążyłem w trakcie jego...
Pozdrawiamy Raczka.
Pozdrawiamy Raczka bardzo dobrze, bardzo mocno i w ogóle uściski, wszystko, ale, ale jak on robił pierwszą turę tym deckiem, ten deck ma tylko jedną turę na dobrą sprawę.
<laughs>
Więc jak robił tą pierwszą...
Czyli albo się rozłożysz, albo się nie rozłożysz.
Tak, jak robił swoją pierwszą turę, to ja obejrzałem wszystkie produkty w sklepie, w Magicznym Rynku i zdążyłem się napić, pójść do łazienki i wrócić.
Pozdrawiamy też Magiczny Rynek w Białymstoku.
Pozdrawiam Magiczny Rynek. Bardzo fajne warunki. Wyszedłem z piwnicy, żeby wrócić do piwnicy.
<laughs> Kochani, nie każemy wam wydawać pieniędzy na taki produkt, dlatego też giveaway. Jeżeli chcecie wygrać, o, dostaliście kodzik, jeżeli chcecie wygrać booster boxa, co muszą zrobić?
Musicie wytłumaczyć Karolinie tutaj, dlaczego jakaś karta, którą lubicie, jest najlepszą kartą na świecie. Może to być dowolna karta, dopóki jest Pokémon.
Musi być Pokémon? Supportera nie może być?
Może być supporter, ale tak to każdy napisze, że Cynthia, bo każdy lubi ją, bo, bo to dziewczyna. Pies mnie za chwilę zderza.
<laughs> Jest się nie zderzy.
Dziki jakiś ten pies. E, nie wiem co, no może w sumie... Ja nie wiem. Dlaczego, la, dlaczego każda kobieta lubi Larry'ego? E, nie wiem, ma depresję i worki pod oczami. E, tutaj jakbyście zobaczyli, to tu, to ma takie wielkie wory pod oczami jak ja przed Regio.
To jest prawdziwy korposzczur czterdziestoletni, no.
Dlatego lubię, lubisz, no super. E, no nie wiem co. E,
Jeżeli chcecie wygrać taki booster box, bo nie każemy wam go kupować, bo mówimy wam, że nie ma sensu, nie ma zupełnie sensu. Jeżeli chcecie wygrać booster box, to opiszcie swojego ulubionego full-artowego supportera.
bonusowe punkty, jeżeli czyimś ulubionym supporterem jest Skyla. Ale to tylko dla mnie. Aqua, ja nie wybieram, Aqua wybiera.
<laughs> On nie, on nie wybiera, tak.
Ale jeżeli ktoś wybierze z was, wiecie kim jesteście.
Tak.
Albo Iono.
To napiszcie pięćdziesiąt komentarzy i on założy kanał i może też wam zrobi giveawaya.
Tak. Ale to mają być pięćdziesiąt komentarzy.
I jak będziecie pisać o Skyli.
Tak, jeżeli to będzie pięćdziesiąt komentarzy, szczególnie o Skyli, to założę własny kanał.
E, będę robił, nie wiem co, e, deck profile, e, gram tym samym od pół roku.
Proszę bardzo. To będzie robić deck profile co tydzień tego samego decku.
O, silne, mocne.
Mocne.
E, P D W.
<laughs>
No, pozdrowienia do Wołomina.
Okej. No to kochani, dziękujemy wam i mam nadzieję, że taki styl openingu wam się podobał.
Trochę chaotyczne, ale dziękujemy i pozdrowienia do Wołomina.
Tak, trzymajcie się i do zobaczenia.
Elo.
Cześć.